Witam Was, widzowie. Przepraszam za słabe oświetlenie. Dzisiaj sobie powrócimy do ułamków, a, mianowicie, a mianowicie dodawania i odejmowania ułamków dziesiętnych oraz ułamków zwykłych. Zacznijmy. Dobrze, więc mamy taki przykład. Teraz co robimy? Bo widzimy, że tutaj mamy jedyneczkę i dziewiąteczkę, więc pochodzi nam i dziesięć. Tutaj piszemy dziesięć tutaj, tylko robimy zero i tutaj to zero skreślamy i robimy tutaj jedyneczkę. To jest bardzo ważne, musimy to zapamiętać, bo bez tego nie zrobimy przykładu z dziesiątkami. Więc kontynuując, mamy tutaj teraz, z tego powstała nam jedyneczka, a tutaj mamy dwójeczkę, czyli trzy. Tutaj przypisujemy przecinek. trzy plus jeden, cztery. I dwa plus sześć, osiem. Czyli to jest osiemdziesiąt cztery przecinek trzydzieści. Przejdźmy do następnego, do odejmowania. Przejdźmy do odejmowania. O, przejdźmy do odejmowania, więc zróbmy przykład. trzydzieści jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa plus sześćdziesiąt przecinek czterdzieści jeden. Przepraszam za nierówną kreseczkę. dwa, dwa plus jeden, trzy. dziewięć plus cztery, trzynaście. jeden plus jeden, dwa plus zero, daj dwa. trzy plus sześć, dziewięć. I to jest nasz wynik. Teraz pora przejść do ułamków. Uwaga, dziesiętnych. Zacznijmy od dodawania. Zaraz wam coś wytłumaczę na temat. Zróbmy dwie trzecie dodać jedna czwarta. Więc dwa plus jeden Trzy, trzy trzecie. I tutaj tą liczbę jakby omijamy. I dosłownie, ale nie bierzemy jej pod uwagę, nie dodajemy jej razem, ponieważ jest taki wspólny mianownik. I zawsze to jest ta pierwsza liczba tutaj. To musimy pamiętać. A trzy trzecie to inaczej jedna cała. Mamy teraz odejmowanie ułamków dziesiętnych, więc trzy czwarte odjąć dwie trzecie. I tutaj tak samo. Trzy odjąć dwa jest jeden. A dolny mianownik pozostaje ten, bo jest to wspólny mianownik. Czyli to będzie jedna czwarta. A jeszcze wam coś pokażę. I jedna czwarta pokażę wam, co to jest. Mamy kółeczko, no trochę nierówne. Muszę zrobić równe. Kółeczko. Jak jest kółeczko podzielone na cztery, bo jest jedna czwarta. No powiedzmy, że jest równa. To to, ta połowa to jest jedna czwarta. To są trzy czwarte. Ok? A to dziękuję. To będzie na tyle. Życzę miłego dnia i życzę powodzenia. Cenia, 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 cenia.